Cześć! Dzisiaj dzień siedemnasty naszego wyzwania z Hangeulem. Dzisiaj zajmiemy się tylko jedną literą. Będzie to ta oto litera. Jak widzicie, tak jak w poprzednich dwóch dniach, i ona składa się z dwóch samogłosek. A składa się z y oraz i. To teraz pytanie znowu, jaki ona będzie miała dźwięk. Spróbujmy y oraz i szybko po sobie wymówić. Y, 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 y. Dźwięk tej litery to właśnie y, y, y oraz i bardzo szybko po sobie wymówione. Dla nas nieco dziwny dźwięk, ale rzeczywiście będziemy to wymawiać y. Na przykład ysa, lekarz, yjia, krzesło i tak dalej. Ale to nie wszystko, bo y będziemy wymawiać tą literę tylko jeżeli jest na początku wyrazu. Jeżeli wyraz zaczyna się właśnie od tej samogłoski, wtedy ją przeczytamy y. Ale jeżeli ona będzie gdziekolwiek w środku wyrazu, jak na przykład w tym wyrazie chłe, y, chłe, y. Wymówienie tego szybko po sobie jest zwyczajnie bardzo trudne. Chłe, y, chłe, y. Nie jest to najprostsze do wymówienia. Nie jest to również najprostsze do wymówienia dla Koreańczyków. Stąd też to y, które znajdzie się w środku wyrazu już po spółgłosce, upraszcza się w wymowie i nie, wypawia- nie wypowiadamy go jako y, a po prostu jako i. A więc ten oto wyraz przeczytamy chłei, chłei. Nikomu się tam nie chce bawić żadne y, po prostu w środku jako i, a na początku wyrazu jako y, y. Ok, kolejna sekcja za nami. Jutro sprawdzamy nasze umiejętności. Do zobaczenia.